Dzień dobry, Kuba Jankowski z kanału Aquapasja serdecznie wita. Dzisiejszy filmik będzie poświęcony mojej 60, mojemu 60-litrowemu akwarium, a dokładniej temu, jak udało mi się zapanować nad moją plażą i oczyścić ją z resztek aktywnego podłoża. Może nie oczyściłem plaży w 100%, bo jeszcze jakieś czarne, czarne kulki tutaj widać, ale z większości aktywnego udało mi się plażę oczyścić za pomocą najprostszej, najmniejszej, jaką miałem, siatki do wyławiania ryb. Za pomocą tejże siatki odłowiłem czarne kulki wraz z białym piaskiem, a ten biały drobny piasek jak przez sito przesiał się przez siatkę, no i opadł na dno, tworząc taką całkiem ładnie oczyszczoną plażę. Zdobią ją też jakieś drobne kamyki, patyki. No i korzystając z okazji wyeksponowałem korzeń znajdujący się w lewej stronie zbiornika, ponieważ jak wiecie, ja bardzo lubię, gdy korzenie w akwarium są widoczne. Według mnie tworzą one niesamowity klimat, no i bardzo lubię je oglądać, gdy są zatopione pod wodą. Uładziłem też anubiasy. Praktycznie na każdym z nich jest jakiś nowy listek, który wyrasta, co mnie bardzo cieszy, bo widać, że warunki w zbiorniku odpowiadają tym roślinkom, a anubiasy naprawdę są bardzo, bardzo dekoracyjne i bezproblemowe. Podobnie jak Ludwigia, która tydzień od przycięcia już ma nowe odrosty, rośnie bardzo szybko i świetnie przełamuje swoją czerwienią zieleń wszechobecną w moim zbiorniku. Cóż tutaj jeszcze mogę, moi drodzy, dodać? Myślę, że całe akwarium prezentuje się bardzo ładnie. Teraz na filmiku wygląda lepiej niż w rzeczywistości, ponieważ w rzeczywistości widać jeszcze unoszący się tutaj w toni pył, a film tego na szczęście nie oddaje. Rybki już powypływały z kryjówek. Akcja siatka się skończyła, no to rybki nabrały śmiałości, no i kryjówki opuściły. Tutaj widzimy statko 9 bystrzyków Amandy. Gdzieś tam też jeszcze w kadrze pojawiała się przed chwilką jedna z pielęgniczek. Tam gdzieś w tle mamy samca pielęgniczki kakadu, kiryski kopiące w piasku. I tak się zbiornik prezentuje bardzo ładnie. Myślę, że bardzo ładnie. Woda się jeszcze wyklaruje. To będzie świetnie. Filtr, jak widzicie, pracuje bez zastrzeżeń. Czyszczony jakiś czas temu, nie zwalnia, nie jest na maksa rozkręcony. Ruszę taflą wody, troszkę nadnatlenia. Jak widzicie, ruch wody jest, co najważniejsze.
Tak to się prezentuje. Myślę, że bardzo ładne, nieduże 60-litrowe akwarium, które nie wymaga wielkich nakładów pracy. To, co przy nim robię, to naprawdę jest minimum z minimum. Podmieniam wodę, czasem jej dolewam, czasem jakaś drobna przycinka. I to wszystko. Szyb praktycznie nie czyszczę, bo nie ma z czego. Więc nie ma co się obawiać, że akwarium będzie generowało nie wiadomo jakie nakłady pracy i będzie pochłaniaczem czasu. Jak ktoś chce mieć prosty zbiornik, który wygląda w miarę fajnie, to może takie akwarium prawie bezobsługowe sobie sprawić, które oprócz tego, że kosztów wielkich nie generuje, to jeszcze nie zabiera dużo czasu. A na pewno zdobi, no i jest świetną formą spędzania wolnego czasu. Kochani, z tym pięknym widoczkiem mojego zbiornika Was zostawiam, życząc miłej reszty soboty, jak i miłej niedzieli. Pozdrawiam serdecznie. Hej!